To już za chwilę, szanowni państwo. Jeszcze tylko moment, a będziemy mogli uczestniczyć w kolejnym piłkarskim święcie. Kolejnym wielkim, mam nadzieję, spektaklu. Nie mogę się już doczekać. Zapowiada nam się wyborne widowisko. Bądźcie z nami. Która z drużyn przechyli dzisiaj szalę zwycięstwa? Ależ będzie się działo.
Thank you. Enjoy the game.
Pogoda dopisuje. Coś mi mówi, że tego wieczoru zobaczymy futbol wysokich lotów. Nie pozostaje mi nic innego, jak zaprosić Państwa do wspólnego oglądania. Dzisiejsze spotkanie będzie wraz ze mną komentował Jacek Laskowski. Ja nazywam się Tomasz Smokowski. Obie drużyny powinny sprostać dziś wymaganiom najwybredniejszych kibiców i dostarczyć prawdziwych emocji. Czuć atmosferę pełnego napięcia oczekiwania. Przed nami już za chwilę naprawdę bardzo ciekawy mecz. Co za blok! No i drużyna przeciwna przejmuje piłkę.
Wszyscy nie mogliśmy się doczekać, by zobaczyć go w nowych barwach, bo ten transfer wzbudzał spore zainteresowanie.
Potrzebowali środkowego obrońcy, który uporządkuje szyki defensywne i sprawi, że cała drużyna będzie lepiej funkcjonować z tyłu. Jeśli trener dobrze wpasuje go do swojej układanki, to na pewno będą tracić mniej bramek.
Jak rozprowadzi ten atak? Koledzy sygnalizują swe pozycje. AB. Coraz bliżej pole karne, obrona musi mieć się na baczności. Oddają piłkę. Dobrze go tam wypuścił. Blokuje tam dośrodkowanie. Takie dogranie z boku mogło być groźne. I jest gol! Trafia! Otwiera wynik meczu!
Widzimy w powtórce, że świetna była to wrzutka. Czapki z głów, bo ta główka była tego warta. Świetne uderzenie, znakomita bramka.
Joachim. Choi. Było przewinienie, ale nie ma przerwy w grze. Zola. Nie wyszło. Strata. Zola. Joachim. Sędzia pokazuje, że będzie wrzut z autu. Ale podanie nie trafia do adresata. Mamy przewinienie, ale sędzia pozwala na dalszą grę.
We've had a mobile phone handed in. If you've lost your mobile phone, can you please make your way to reception after the game?
Dominguez. Szansa na wyrównanie! Ach, niewiele teraz zabrakło po tym strzale z woleja.
Wielka szkoda, naprawdę ładnie to uderzył, soczyście, kilka centymetrów i mielibyśmy tutaj piękną bramkę.
Salamon. I teraz przejmują piłkę. Do bramki mają już blisko. Można by coś tu wymyślić.